Witamy Was i zapraszamy, nową piosenkę dla Was mamy i do Was chętnie przychodzimy, bo bardzo, bardzo Was lubimy. Fiki, Miki, Fiki, Miki, Fiki, Miki i przyjaciele mają humoru bardzo wiele, bo to są fajni marzyciele. Fiki, Miki, Fiki, Miki zapraszają Was. Fiki i Miki na Helu. Idziemy do pociągu.
Idziemy. Nareszcie jedziemy na Hel, Miki.
Do którego wagonu wsiadamy?
Do tego żółtego.
Ale tu jest... Chyba drzwi są w nim zamknięte.
Poprośmy tego pana. Proszę nam otworzyć drzwi.
Proszę nacisnąć.
O, dziękujemy, panu bardzo.
O, dziękujemy, dziękujemy bardzo. Wchodzimy, wchodzimy. Które miejsce bierzemy?
O, o, tu na lewo, na słońcu.
O, tutaj, tutaj. A ja mam bilet.
Daj mi, Miki, ja potrzymam.
To bierz, Fiki.
Zaraz będzie pan konduktor.
Jedziemy. Już zaraz jedziemy.
Jedziemy.
O, już pociąg ruszył.
A wiesz, Miki, że Półwysep Helski to jest taka piaszczysta kosa?
Tak. O, jaki las jest ładny.
Tak, a za tym lasem zaraz jest morze i plaża.
Piaszczysta kosa, ale...
Tak, piaszczysta kosa. A wiesz, że jest to najmłodszy fragment polskiego wybrzeża?
Tak? Wiem i nawet wiem to, że trzysta lat temu były tutaj tylko taki ciąg był wysepek, nie było mierzei, mierzei, nie było.
Tak, i z czasem te małe wysepki zaczęły się ze sobą łączyć.
I powstała, i powstała Mierzeja Helska.
Mierzeja. Tak, a wiesz dlaczego? Bo miał na to wpływ morski prąd.
O, a tutaj pociąg mija.
Morski prąd niosący piasek z dna Bałtyku. I dlatego powstała Mierzeja.
O.
Tak.
A tutaj pociąg przy, przyjechał. A my jedziemy do Helu.
Oczywiście po drodze mija się chałupy, jastarnie i jeszcze inne miejscowości.
I chałupy, i jastarnie, i kuźnice. A wiesz, ile łącznie kilometrów ma cała Mierzeja?
Yy, no a ile?
Ma aż trzydzieści pięć kilometrów długości i sto metrów szerokości w najwęższym miejscu.
O, ładnie.
A w najszerszym, czyli na Helu, ma trzy kilometry szerokości.
To dużo.
Bardzo dużo.
Ale Fiki, chyba my jesteśmy już na Helu. W mieście Hel.
O, tak.
Tutaj gdzieś będzie już. Tak, stacja Hel.
Tak, a Hel to jest koniec Polski.
Tak, tak, koniec Polski. Koniec albo początek.
Albo początek.
O, już pociąg staje na stacji w Helu.
I tu jest dworzec na Helu.
Wysiadamy, Miki.
Ten malutki domek.
Fiki. Wysiadamy, Fiki.
Tylko Miki, o sobie myślisz. <laughs>
Jesteśmy już na Helu, jesteśmy już na Helu, jesteśmy już na Helu, na Helu jesteśmy.
Jesteśmy na Helu. Ale zobacz,
Jesteśmy już na Helu, jesteśmy już na Helu, na Helu, na Helu jesteśmy.
jak to dobrze, że mamy piękną pogodę. A tu jest dworzec na Helu, taki śliczny, pod krużgankami. O, tam w środku są kasy biletowe.
Aha, tak, tak. A tu jest galeria rzeźby kaszubskiej. Bo Hel to są Kaszuby. O, rzepka, wnuczek,
Za rzepkę.
babcia, dziadek.
Dziadek za wnuczka.
Wpierw, wpierw, wpierw rzepkę ciągnął dziadek, potem przyszła babcia, a potem wnuczek, a tak, żeby się ktoś przydał na przyczepkę.
Babcia za dziadka. Bo mówił, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Więc tutaj jest właśnie, o, pokazane, jak to ciągną tą rzepkę. Ale ładna rzepka, Fiki, nie?
Mm, dorodna, duża rzepa.
I to wszystko jest zrobione z drzewa prawdziwego.
Z drewna, Miki.
Z, z drewna. O, i z drewna są takie, o, posągi. Posągi tych takich grajków ulicznych, co to na ulicy grali, śpiewali, tańczyli.
A wiesz, Miki, że pierwotne miejsce lokalizacji miasta zostało zatopione przez wody Zatoki Puckiej?
Uuu.
Tak, i miejscowe legendy, dlatego że tak właśnie uważają miejscowi mieszkańcy i jest taka legenda, która, która twierdzi, że to było za grzechy mieszkańców.
Dlaczego? Ojeju.
Mhm. A, a dzisiaj tutaj to jest bardzo popularny kurort turystyczny.
O, jest plaża. No, idziemy na plażę.
Mhm. O, zgadza się, mnóstwo turystów.
Fiki, chcesz się opalać?
No, pewnie, chodźmy na plażę.
Ale może zwiedzimy wpierw port.
A wiesz, Miki, że tutaj jest fokarium?
Nie wiem.
Jest. Jest to z, przy stacji morskiej Uniwersytetu Gdańskiego. Fokarium z rzadkimi gatunkami szarych fok.
O, tutaj jest muzeum, pójdzie do, później do niego zaglądniemy. Ale teraz idziemy do portu. Zobaczyć statki. Może jakimś statkiem popłyniemy, Fiki?
Mhm. Popłyńmy statkiem.
Jeszcze tutaj widać...
A tutaj jest Muzeum Rybołówstwa.
Tak, tak, tu jest to muzeum yy, yy, rybackie.
Tak.
O, jest Neptun. Posąg Neptuna.
Taki jak w Gdańsku.
No, nie całkiem, ale podobny. W Gdańsku jest fontanna. Tam na, na długim targu. Fontanna Neptuna. A tu jest tylko sam pomnik.
A wiesz, Miki, że przez cały Hel, przez całą Mierzeję Helską biegnie ścieżka rowerowa?
O, fajnie, można rowerem się przejechać.
Tak. Aż do Gdyni.
Jesteśmy na Helu, jesteśmy na Helu, bo Hel jest fajny, super jest. Jesteśmy na Helu, jesteśmy na Helu, bo Hel jest fajny, super jest. Wsiadamy do jakiegoś statku? Fiki?
Tak, do tego wsiadajmy.
To wsiadamy. Tylko jak tutaj wejść?
No, to musimy Tu zaraz zapytać.
Którędy tu się wchodzi? Fiki?
Ten jest zamknięty, ten nie popłynie nigdzie.
A, szkoda.
Idźmy dalej, zobaczymy.
Idziemy dalej.
O, zobacz, pozwijane żagle mają.
Nikogo tutaj nie ma.
Nikogo.
Idziemy dalej.
Mm.
O, tam dalej, jeszcze, jeszcze, jeszcze dalej. Chodźmy. Ale piękne statki. O, tutaj ktoś jest.
O, popatrz, dwupiętrowy statek, Miki. Może tu wejdziemy.
Aha. O, jaki fajny statek. Jest koło ratunkowe nawet.
Mhm. Włazimy.
No, chyba się nie da tam wejść. Chyba już wszystkie miejsca zajęte. Idziemy dalej. Jesteśmy na Helu, jesteśmy na Helu, bo Hel jest fajny, sialala.
A wiesz, a wiesz, że jest taki ranking najbardziej zdumiewających półwyspów świata i został Hel umieszczony na szóstym miejscu w tym rankingu?
Tak. O.
Mhm. Okazuje się, że ten piaszczysty wał długości trzydziestu czterech czy pięciu kilometrów to jest unikat na skalę światową.
O, popatrz. Fiki, tutaj widać morze.
Ale zobacz, jaki piękny ma kolor.
Niebieski, piękny. O, piracki statek płynie.
Zobacz, i ten przed nami ucieka.
A tu żaglówki.
Hmm.
Piracki statek odpływa. Ale tam są statki. Idziemy na taki duży statek. Zobaczymy.
A wiesz, że Mierzeja Helska jest najmłodszą częścią naszego wybrzeża? Liczy, jak szacują naukowcy, od sześciu tysięcy do ośmiu tysięcy lat?
Ho, ho.
Tak, a wszystko zaczęło się od siły prądów i fal morskich, które z zachodnich wiatrów za przylądkiem Rozewie kumulowały masy piasku z klifów nadbrzeżnych.
Ho, ho.
Z morza zaczął wyłaniać się pias-, z morza zaczęły wyłaniać się piaskowe wysepki, tworzące z czasem piaszczysty wał. A, o tym mówiliśmy na początku, tak?
O, tutaj jest wielki statek.
Właźmy na ten. Szybko, zanim zamkną schodki.
Proszę panią, niech się pani odsunie.
E, już chyba za późno, zobacz. Statek będzie odpływał.
O, jaki statek fajny.
Jaka szkoda.
Wsiadamy, wsiadamy. Może się da przeskoczyć na, na skrót. E, chyba nic z tego nie będzie, Fiki.
No i ten nam odpłynął.
Idziemy dalej. A wiesz, Fiki, że na Helu mieszka trzy tysiące, ponad trzy tysiące mieszkańców?
O, to bardzo dużo, jak na takie małe miejsce.
Tak. Samych mieszkańców, a przecież ilu jest turystów?
Turystów na pewno wiele razy więcej.
A tutaj już jest koniec tego nabrzeża. To już dalej nie pójdziemy. Tu już jest koniec i tam już jest Morze Bałtyckie, wielkie Morze Bałtyckie.
Mhm. Jesteśmy na Helu, jesteśmy na Helu.
Jesteśmy na Helu, jesteśmy na Helu, bo Hel fajny jest.
Jest.
Bo Hel fajny jest. Tak bardzo fajny jest Hel. O,
O, i ten popłynął.
o ale statek.
Mm, jakie duże fale.
Bardzo fajny.
Mhm.
Jesteśmy na Helu, jesteśmy na Helu, bo Hel fajny jest.
Tak, i chcemy powiedzieć, że zamiast śpiewać jak stary pijak, to może coś powiedz ciekawego, Miki.
Lo, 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 lo. To ty powiedz. To ty powiedz.
<laughs> No więc właśnie chciałem powiedzieć, że witamy na początku Polski.
No, co jeszcze powiesz?
No, powiem, że tu wieją silne wiatry, Miki.
No, ja to cały czas słyszę właśnie, że taki wiatr wieje, okropnie wieje, bardzo mocno.
No, okropnie silny wiatr.
Aż ten, aż ta flaga tak powiewa na tym wietrze.
Łopoce.
Proszę pana, proszę pana, można tu wejść? Chyba wszystkie miejsca mają już zajęte.
Tak, wszystkie. Trzeba było wcześniej kupić bilet, Miki.
Proszę panią. O, tam siedzą ludzie w środku.
Ale już nie ma biletów.
Nie ma biletów, szkoda.
No, nie popłyniemy teraz. A dokąd on w ogóle płynie?
Hmm. On do Gdyni płynie.
Mm, chyba na Starówkę do Gdańska.
Albo,
Albo na Westerplatte.
albo na Hel.
Na Helu to on jest, Guciu. Oj.
Ale na Hel dookoła. Czyli po morzu i z powrotem na Hel.
O, znowu babki piaskowe.
O, a tam właśnie z powrotem idziemy teraz do Muzeum Rybołówstwa.
Mhm. I tam w tym muzeum są różne eksponaty do oglądania.
Tak.
Mówiące o, o rybołówstwie w tych okolicach.
Tak, tak.
Bo uważasz, że tu łowią ryby, Miki?
Tak, ja widziałem nawet, jak łowili.
Ja też widziałem sieci i takie skrzynki z rybami w kutrach.
Tak. Ciekawe, czy Neptun łowił ryby.
Na pewno, zobacz, trzyma taki wielki oszczep. On tym oszczepem łowił ryby.
Harpun trzyma.
Mm, harpun.
O, tutaj widać uliczki.
I stare kamieniczki.
O, a teraz będzie już muzeum.
A muzeum?
Wchodzimy do środka.
A wiesz, że muzeum mieści się w budynku dawnego kościoła ewangelickiego?
O, nie wiedziałem.
Mhm. Taka ciekawostka.
O, tutaj widać te stare różne i jakieś takie fragmenty łodzi, ale już różne elementy z tych łodzi.
Fragmenty łodzi. Mhm.
Jakieś boje, jakieś cumy, jakieś kotwice.
Wyposażenie rybackich łodzi.
Tak, wszystko tutaj jest. Hel dwadzieścia siedem statek był.
Niektóre elementy są bardzo stare.
Bardzo stary.
Mhm.
A wieje tutaj też? O, jak wieje.
Mm, fest.
O, tutaj są łodzie.
A wiesz, Miki, że dzięki temu, że tu tak dobrze wieje, to przypływają tutaj rzesze e, amatorów windsurfingu.
A, windsurfing.
Tak jest.
Tak, tak, windsurfing, no, no. Ale taką łodzią starą to by nikt nie zrobił windsurfingu.
No nie wiadomo. Popatrz, jak to wszystko ciekawie wygląda.
Tak. O, a tutaj teraz taka stara łódź drewniana i można do środka zobaczyć, jak ona w środku wygląda.
Mhm. A co ona taka spalona?
No,
Widocznie...
czas zrobił swoje. O, tak w środku wygląda.
Mhm. Nadgryziona zębem czasu, jak to mówią.
Tak. Tak mi fiki. O, tutaj są różne takie kotwice i cumy i wszystko.
O, niektóre zardzewiałe.
Tak. Idziemy teraz z muzeum w stronę takiego tutaj, e, takiej, takiej ulicy targowej. Tutaj będzie mnóstwo różnych kramów, kramików.
Czy to jest promenada, czy też mogą jeździć tędy auto, tramwaje? Tramwaje to chyba nie, ale samochody mogą.
Samochody chyba nie, chyba nie jeżdżą, tylko meleksy i chyba je jeździły kiedyś tędy właśnie pociągi.
Tylko meleksy chyba. Mhm. Aha, no właśnie, bo widziałam tory.
Były, są tory, pozostałości po torach. Te pociągi, myślę, Fiki, że one jeź-, jeździły po ryby.
Mhm. A, po ryby do portu.
Do portu po ryby jeździły i później wywoziły ryby, mnóstwo ryb.
I dokąd je wywoziły?
Do Gdańska.
Tylko do Gdańska, czy też dalej?
Nie tylko.
Do Warszawy może te ryby jechały.
Tak. O, popatrz i Fiki, ile tutaj tych różnych pamiątek jest do kupienia.
Mhm.
Chcesz jakąś pamiątkę z Helu?
Yy, magnes na lodówkę.
O, to się kupi.
Mhm. Kupi się magnes. A Miki, a to prawda, że tutaj był przyczółek wojskowy?
Tak, tam później dalej to zobaczymy. Jesteśmy na Helu, jesteśmy na Helu, bo Hel jest super, fajny jest.
Na Helu, jesteśmy na Helu. Fajny, super jest. Na Helu, jesteśmy na Helu, bo Hel jest fajny, super jest.
Jesteśmy na Helu, <laughs> jesteśmy na Helu, bo Hel jest super, fajny jest. Tak jest, bardzo super fajny jest.
No i co z tym przyczółkiem?
A tutaj jest.
Przyczółek wojskowy.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Tutaj jeszcze rybołówstwo.
A, jeszcze nie.
Tutaj są właśnie te różne kutry, łodzie rybackie, które właśnie wypływają w morze i łowią ryby.
To jest port. Wypływają. Tak, robią ły, połowy.
Połowy.
A co tam jest taka biała budowla, kopulasta?
No, jakieś takie,
I obserwatorium no może astronomiczne albo coś w tym rodzaju.
takie mają. Tak, w porcie takie różne mają.
Mhm.
Tutaj mnóstwo jest tych statków. Rybackie statki.
A co tutaj można zjeść, Miki, jak człowiek zgłodnieje?
O, tutaj to raczej nie. Chyba trzeba iść tam do centrum Helu. Tam jakieś są bary.
Mm, do centrum.
Tak, tak, tutaj.
I można zjeść smażoną rybkę pewnie.
Tak, natomiast tutaj przy tych statkach to nie, tutaj to nie sprzedają. Tutaj są tylko same statki i dużo mew.
Mm.
Różne mewy i różne inne ptaki,
Rybitwy może mogą być.
rybitwy.
Zobacz, tu są sieci na tym kutrze.
Tak. Tutaj właśnie y, ci rybacy przychodzą i wypływają w morze na połowy.
Popatrz, jak mewy krążą nad statkami w poszukiwaniu resztek ryb.
A tutaj jest taki mniejszy taki kuter. O, a tutaj są ryby.
O, skrzynie pełne ryb, zobacz. To szprotki.
Tak.
I tutaj mnóstwo rybek mają.
To dlatego te mewy tak krążą tu blisko.
Czują pożywienie.
Mhm.
O, tutaj są mewy.
Takich dużo.
Mewy i rybitwy.
Mhm.
Krążą, latają. A my teraz idziemy zobaczyć właśnie te obiekty militarne.
O, idziemy.
Bo tutaj kiedyś Hel to był głównie obiektem wojskowym.
W jakich czasach, Miki?
W czasie, no w czasie wojen kiedyś. O, tutaj jest.
O, już coś jest.
Garnizon wojskowy.
Mhm.
A teraz jest muzeum też.
Zobacz, Miki, a tutaj jest czołg.
Tak, tak. Ale tam wchodzić nie można.
Mhm.
Ogrodzone wszystko.
Tak.
A my teraz, tam, że tam są te obiekty wojskowe, militarne, a my teraz idziemy wzdłuż morza zobaczyć koniec Polski.
Mhm. Idziemy wzdłuż morza. Albo początek Polski.
Albo początek. Zobaczymy, jak oni to określają na tym kamieniu. Tam jest taki kamień, to tam na tym kamieniu właśnie pisze. Czy to jest koniec, czy początek Polski.
Tak. To jest kamień kaszubski, tak?
Taki wielki kamień przywieziony specjalnie. O, tutaj będzie pisało.
Tutaj jest napisane.
Tutaj jest napisane, że to jest właśnie tutaj początek i koniec Polski, w tym miejscu właśnie.
Mhm. Zróbmy zdjęcie tego napisu, Miki.
Tak. A tutaj można przez lornetę obserwować plażę i fale, i statki.
Plaża jest szeroka.
Tak, bardzo szeroka plaża jest. I bardzo czysta plaża. O, jaki piasek.
O, fajnie poleżeć na piasku.
Jesteśmy na Helu, jesteśmy na Helu, na Helu, na Helu.
Na morzu jesteśmy, nad morzem i na Helu fajnie jest.
I czyściutki piaseczek, bardzo ładny.
Mm. Super tu jest.
Wieje, oczywiście wieje, ale to naturalne.
Jak to nad morzem.
Tak.
Ludzie chodzą, patrzą się.
Mm.
Tak więc, że dziękujemy wam za wspólnie spędzony czas.
Dziękujemy za uwagę.
Pokazaliśmy wam Hel.
I mamy nadzieję, że podobał się wam nasz film.
Tak, bardzo się na pewno podobał.
Na pewno fajnie nam wyszło, co Miki?
Bardzo dobrze wyszło nam, bardzo dobrze.
Mm, tak, bardzo dobrze nam wyszło.
Bo my jesteśmy utalentowane strasznie.
O tak, małpki.
Tak więc, że do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia. Cześć, cześć.
Pozdrawiają was Fiki i Miki.
I Miki.
Koniec. ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.